Yo, siemano, witajcie wszyscy bardzo serdecznie. Ja jestem Nieru, a to jest zapowiedź nowej serii. Zagrajmy w The Walking Dead, sezon pierwszy. I już mówię dlaczego. Dobra, zacznijmy może od początku. Dlaczego długo nie nagrywałem? No, ponad tydzień. Było to spowodowane tym, że nie miałem co nagrywać. Próbowałem już nagrywać z Rainbowem serię Margonem, ale coś nam nie wypaliło z głosem i tak właśnie zaproponowałem mu, żeby przyszedł do mnie na chatę i właśnie będziemy razem sobie tutaj grać i nagrywać właśnie The Walking Dead. No i to jest taka tak wstępnie. Teraz, dlaczego The Walking Dead 1, a nie The Walking Dead 2? Ponieważ iż, aż, eż. No, słuchajcie, ja będę nagrywać z tej serii często, z tej gry, a jakbym, no, nagrywam będę często, ale jakbym miał nagrywać często z gry The Walking Dead 2, sezon drugi, to no trochę by to nie wypaliło, bo ja bym nagrywał często, a wiadomo, epizody są na razie tylko dwa, więc no nie wiadomo, kiedy wyjdzie ten trzeci, może za kilka miesięcy. Kolega mówił, że za rok wyjdzie, ale to na pewno nie jest prawda, więc no. Ja tylko grałem tutaj troszeczkę, tam kilkanaście minut wczoraj. Dzisiaj mamy wtorek. No i gra się fajnie. Nie będę wam kłamał. Wiem, co się będzie dziać w danej chwili, w danym momencie. No, nie wiem tego do końca, ale nie będę tam jakoś udawać, że o, a skąd tu się zombiak wziął, o nie, o kurczę, tego się nie spodziewałem. Nie, takiego czegoś nie będzie. Więc jeśli właśnie, teraz nie wiem, czy to słyszycie, ale jeśli słyszycie takie stukanie, to jest to spowodowane tym, mój chomik biega w kuli i tak sobie stuka o meble.
No. No to co? Podsumowując, nowa seria The Walking Dead z Rainbowem, ze mną, z Nierem. No. I mam nadzieję, że jakoś wam się seria spodoba. No chodź. No chodź, kulka, chodź. No śmiało. No. A, superancko. Dobra, ja się będę z wami żegnać. Do zobaczenia w następnym już filmie. Tak więc, cześć!